Hologramowy świat. Zmysły. Poranne słońce dotyka mojej twarzy. Jasnym promieniem delikatnie wodzi po czole, brwiach i powiekach. Rozgrzewa. Czuję, że próbuje wniknąć do głębi i otulić serce ciepłem, roztopić je, napełnić nadzieją i przywrócić do życia. Jest tak subtelne i kojące w swoich zabiegach, iż prawie mu się udało. Ciężkie łzy wypływają właśnie spod moich powiek, jedna za drugą, tworząc na policzkach słone, piekące ścieżki. Po co to robisz? Spłoszona odwracam głowę. Nie chcę żyć tylko trochę, lecz pełnię. Skoro poznałam prawdę o sobie, doświadczając tysiąca zmysłów, to w normalnym świecie nic już nie cieszy. Ani trawa, ani kwiat, nawet śpiew ptaka. Jestem ślepcem w oazie kolorów, głuchym słuchaczem na koncercie życia. Nie czuję też smaku świata, choć pamiętam jego doskonały aromat. Tęsknię, rozumiesz? Pozwól mi więc wysuszyć ten żal zalegający na dnie twojego serca, odpowiada słońce. Ale po co? Nie pozbawiaj mnie tego żalu, tylko on mi pozostał. Gdy zapomnisz o tamtych doznaniach, o tym, kim naprawdę jesteś, znowu pokochasz ludzką rzeczywistość. Nie! Skoro jestem energią życia, chcę doświadczać pełni, odczuwać wszystkimi zmysłami. Zaprowadź mnie raczej do tego świata, ale nie wymazuj wspomnień. Dobrze, wejdź zatem, odpowiada słońce po chwili namysłu. Ale nie po to, by zostać. Znajdź w nim klejnot życia i zabierz go ze sobą. Dodaję, rozpraszając światłem, tak jaskrawym, że przestrzeń zdaje się eksplodować tysiącem iskier. Mam wrażenie, że świat zatrzymuje się na ułamek sekundy, a czas ugina pod ciężarem tej niezwykłej jasności. Ja natomiast zaczynam wibrować, kurcząc się jednocześnie. Drżę niczym struna napięta do granic możliwości. Coraz szybciej i szybciej. Jakieś niewyobrażalne uczucie lekkości towarzyszy mi w tym, wypełniając mnie mocą. Wydaje mi się, że pozbywam się zbędnego balastu, stając się najczystszą esencją życia.
Co się ze mną dzieje? Pytam słońca, lecz ono nie odpowiada, zajęte tworzeniem nowej rzeczywistości. Chyba jakiejś pustyni, bo oto ze światła wyłaniają się ziarenka piasku, które tańczą, wygrywając w przestrzeni cichą melodię, piękną i przejmującą zarazem. Widzę piaskowe wydmy, niezwykłe formacje zbudowane ze soli, turkusowe jeziora. Choć nie są materią, zachowują swoje kształty. Ależ tu dziwnie! Wzdycham oszołomiona, wodząc wzrokiem po kamieniach, jaszczurkach i skorpionach, które wirują i grają, przenikając się wzajemnie. Zupełnie jakby żyły w tysiącach warstw. Naprawdę, trudno to wszystko zrozumieć i ogarnąć ludzkimi zmysłami. Już wiem, że nie mam tylko ludzkich zmysłów, lecz także inne. Kim jestem i co to za miejsce? Pytam. Jesteś fluidem energii, a otacza cię Atakama, najsuchsza pustynia na świecie.